Hej, cześć, siemano, witajcie! Kamil Nikodem z tej strony i nie bez powodu znajduje się przede mną stół. Bo przed chwilą przyszła do mnie paczka, niezła paczka, aż sam byłem zdziwiony i zaraz na tym stole się ona pojawi. Więc uwaga! Fuh. Uff. Niezłe to jest, powiem wam szczerze. Możecie się już domyślać, co to jest w środku. Mam już tutaj nóż. I otwieramy. Nie ma co się jarać kartonem. Okej. Meepo. Ale w ogóle jakie piękne pudełko. Ten liść i tutaj też. Wygląda to bardzo ładnie. Liść palmowy. Nie działa. No i słuchajcie, mamy to. Meepo Envy. Uhuhu. Szczerze, strasznie nie mogę się doczekać, aż otworzę to pudełko, ale w ogóle to pudełko jest bardzo ładne. Naprawdę like za to, bo samo pudełko wygląda przepięknie, jest w czarnym kolorze. Tutaj z nadrukowanym oczywiście tym liściem. Jest naprawdę bardzo ładne. I w ogóle z każdej strony wygląda ładnie. Wow. No więc dobra, otwieramy dalej. Let's go. Dobra. Okej, słuchajcie. Deska jest pod tą płachtą. Huh. Już czuć zapach, bardzo fajny zresztą, nowości. No dobra, to co, zrywamy? Dobra, słuchajcie, żebyście wy też widzieli. Uwaga, trzy, dwa, wy też odliczacie, jeden. Uhuhu. Patrzcie, co tutaj mamy. Meepo Envy. Wow, niezła ta deska jest. Wow, w ogóle ładny kolor, ten zielony, taki bardzo żarzysty. Mega to fajnie wygląda. Dobra, wyjmijmy tą deskę. Wow! Patrzcie na to. Dobra. Wow! Jakie koła! Uwielbiam, słuchajcie, odpakowywać rzeczy. Szczerze, to nawet chyba wolę je rozpakowywać, niż później ich używać. <laughs> Uuu, ale fajne takie dodatki. Dobra, zaraz wam pokażę, rozpakuję to. Dobra, ale zanim deskę, to jeszcze zobaczmy, co tutaj jest w pudełku. Tutaj jest pilot z mega fajnym tutaj brelokiem zielonym. I pilot, wow, jaki duży! Naprawdę fajny i duży pilot. Mamy bushingi. Twardsze bushingi, jeśli byśmy chcieli rozwijać szybsze prędkości. Mega fajnie. Mamy titula. Uuu, woreczek strunowy z różnymi śrubkami. Mega super. Oczywiście instrukcja obsługi, ale to do niczego niepotrzebne. Wow! Co to jest, słuchajcie? Jaki charger? What? Co to jest? Czekajcie. Mam, słuchajcie, inny charger do deski Meepo, którą wam zaraz pokażę. A patrzcie na ten charger.
To są cztery takie chargery. <laughs> What? Co to w ogóle jest? To jest podobno jakiś super szybki, który ładuje tą deskę w dwie godziny, więc zobaczymy. No dobra, ale koniec, słuchajcie, z tymi chargerami. Zobaczmy tą deskę. U. U, u, u. Mamy tutaj tą deskę, a wygląda ona niesamowicie. Wow. Te koła w ogóle zielone naprawdę się wyróżnia, bo zazwyczaj wszystkie deski elektryczne są wzorowane na boostedzie, czyli na pomarańczowych kółkach z blatem drewnianym, a tutaj wygląda to całkiem nieźle. Zobaczmy sobie, jak ta deska wygląda z góry, a wygląda ona tak, jak widzicie, ten design jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj palma, liście, fajnie to wygląda, bardzo wakacyjnie. Mhm, a podobno jej moc i bateria też są niezłe. Jak widzicie, mam tutaj dwie deski. Jedna od Meepo i druga też od Meepo. Z tym, że ta deska to jest Meepo V pięć i jest ona przeznaczona raczej dla bardzo początkujących. Na początek spoko, jeśli ktoś nie chce wydawać dużo pieniędzy. Świetna decha, można pojeździć, można zobaczyć w ogóle, z czym to się je. Ale jeśli już macie jakąkolwiek deskę, na przykład taką, albo nawet macie też coś lepszego, to ta deska to już będzie ostry potwór i wystarczy wam naprawdę na długo. Zobaczcie, jaka jest różnica w ogóle w case'ie na baterię. Przecież ta bateria to jest dwa razy taka, jak jest tutaj, no więc możecie się domyśleć, co się tutaj znajduje. No i też oczywiście jest to deska na paskach, a nie na hubach, więc jej responsywność i przyspieszenie, no to jest totalnie, nie da się tego porównać. Tutaj ta deska to jest taka Toyotka, ta deska to jest jakieś Ferrari. Normalnie Ferrari. I jeśli chcecie to zobaczyć, jakieś porównanie tych dwóch desek, to obserwujcie mój kanał, bo pojawi się takie porównanie. Dobra, więc włączmy sobie tą deskę, zobaczymy, jak ona brzmi. Tutaj mamy pilota, włączmy pilota. Uwaga. Okej, w wolnym trybie. Słuchajcie, na trybie czwartym. Uwaga. What the fuck? <laughs> To mocne. Słuchajcie, to jest chyba najgłośniejsza deska, jaką mam. Czy wy widzicie tą deskę? To jest potwór! Potwór! Sprawdzimy sobie teraz flex tej deski. A wydaje mi się, po tym jak do niej usiadłem, że jest całkiem nieźle. Patrzcie na to.
Jak sami widzieliście, jest nieźle giętka. Na początku trochę coś strzyknęło, więc miejmy nadzieję, że wszystko jest tutaj w porządku. Ale raczej tak. Więc dobra, naprawdę jest, słuchajcie, fajna giętka. I wydaje mi się, że będzie się na niej naprawdę nieźle jeździć. Jak widzicie, jestem ubrany pod kolor. Specjalnie właśnie na tą deskę, żeby wyglądać identiko i na mieście, żeby robić po prostu niezłe show. Ten design tej deski jest przepiękny. No tak mi się podoba. Wow! No cudowny, jest czarny plus te niesamowicie mocne zielone wstawki. Wygląda to przepięknie. Wow! No i duży plus za to pudełko, bo jest ono przepiękne. Zaraz chyba je sobie przykleję na ścianie jako jakiś obraz. <laughs> Jak widzicie, nie jestem na N F M-ie, czyli na Narodowym Forum Muzyki, a zazwyczaj tam właśnie testuję wszystkie sprzęty. Mam tutaj ze sobą dechę i jestem przy autostradzie i przy mega długiej ścieżce rowerowej. A po co? A po to, że ta deska jeździ pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i gdzieś trzeba ją wypróbować i tą pełną prędkość rozwinąć, a w mieście może być to trochę niebezpieczne. Po pierwsze, słuchajcie, tej deski nie trzeba włączać, ani pchać, ani nic. Wystarczy włączyć pilota. Jak widzicie, deska się włączyła, wiem, że tego nie widzicie, ale zobaczcie, że deska rusza. Nie trzeba się schylać, jej tam klikać, nie trzeba się nawet odpychać. Tylko wystarczy włączyć pilota, stanąć na desce i jechać. To jest cudowne. Po czterdziestu ośmiu godzinach to się resetuje, jeśli nie używacie deski i trzeba kliknąć deskę na dole, pod spodem. Ale no, to trzeba przez dwa dni nie używać deski.
Dek zrobiony jest z bambusa w połączeniu z włóknem szklanym. Jest bardzo szeroki i giętki, więc jazda na nim jest naprawdę bardzo wygodna. A dodatkowo Meepo dodaje z przodu i z tyłu zderzak. Tak, aby wam się nie psuł dek, jeśli na przykład postawicie deskę na tailu. Ten duży case na baterię jest tutaj nie bez przyczyny, bo ma ona trzysta sześćdziesiąt dwie watogodziny, co według producenta starcza na trzydzieści osiem kilometrów. My to dzisiaj sprawdzimy. Wydaje mi się, że będzie to raczej bliżej trzydziestu niż trzydziestu ośmiu, no chyba żebyśmy jechali bardzo powolutku i oszczędnie i ani razu pewnie nie polecieli pięćdziesiąt na godzinę, a wydaje mi się, że dzisiaj polecimy pięćdziesiąt na godzinę, no przynajmniej raz. Aby sprawdzić poziom naładowania baterii, wystarczy kliknąć guzik na obudowie. Natomiast guzik do włączenia deski, jeśli nie włączy się z pilotem, znajduje się na E S C. Jak słyszycie, ten silnik strasznie wyje, jak się jedzie, ale to dlatego, że jeden z tych silników, jeden, ma dwa tysiące pięćset dziewiętnaście watów, a tych silników są aż dwa. I dlatego właśnie ta deska wyciąga pięćdziesiąt na godzinę, no i ma też niesamowite przyspieszenie. Zaraz wam je pokażę. Czwarty bieg, czyli ten najmocniejszy, i przyspieszymy sobie teraz. Jak sami widzieliście, ma kopyto ta deska i jest czym ruszyć ze świateł i uciec rowerzystom. Oj, jest. Koła wykonane są ze świetnej jakości kauczuku. Ich średnica to dziewięćdziesiąt milimetrów na sześćdziesiąt milimetrów szerokości, więc są szerokie i naprawdę dobrze trzymają się drogi. A ich twardość to siedemdziesiąt osiem A. W zestawie do tej deski są również bushingi, czyli takie jakby gumeczki przy trakach, które pozwalają wam skręcać. Czym te gumeczki są twardsze, tym ciężej się skręca, ale za to deska jest bardziej stabilna. Jak widzieliście w pudełku, dali oni twardsze gumeczki i ja przed wyjściem je zmieniłem właśnie po to, aby osiągnąć pięćdziesiąt kilometrów na godzinę i się nie wywalić. No dobra, bo wiem, że na to czekacie, więc kask na głowę, bo bezpieczeństwo najważniejsze i bez kasku nie jeździcie. Ferrari właśnie tutaj jedzie, a ja testuję Ferrari zielone. Jestem, jak widzicie, na ścieżce. Jest ona naprawdę długa i zaraz przetestujemy prędkość maksymalną Meepo Envy. Jestem ciekawy. Trzymajcie kciuki.
Jak widzieliście, lecieliśmy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dokładnie pięćdziesiąt dwa, czyli tyle, ile producent mówi, że ta deska jeździ. Więc musicie zostawić za to łapę w górę, że się tak poświęcam i jeżdżę pięćdziesiąt na godzinę, bo szczerze to jest mocne. A jeśli dalej nie jesteście przekonani co do tej deski, to może przekona was fakt, że kosztuje ona tylko siedemset dolarów i jest ona najbardziej opłacalną deską aktualnie na rynku. I wcale nie mówię tego w ramach reklamy, tylko po prostu, no serio, ta deska jest aktualnie najbardziej opłacalną deską. Macie niesamowity zasięg, trzydzieści ponad kilometrów. Jak jeździcie bardzo oszczędnie, to nawet i trzydzieści osiem, tyle podaje producent. No i też prędkość pięćdziesiąt na godzinę, no to to jest niezłe i więc możecie się całkiem nieźle pobawić. Bo w tej cenie dostajecie w zasadzie wszystkie systemy, które mają deski za około tysiąc już dolarów. Na przykład to, że deska włącza się razem z pilotem i nie trzeba ani jej popychać, jak w tańszych na przykład wersjach Meepo, albo w, u innych producentów trzeba na przykład się schylić i kliknąć na desce obok E S C po prostu włącznik, a tutaj włączacie pilota i deska też się włącza. Macie sporą baterię, sporą prędkość, niesamowity deck, no i też bardzo mocne silniki. dwa i pół tysiąca watów razy dwa, czyli ponad pięć tysięcy watów. Dojechałem już prawie do końca i na pilocie pokazuje mi, że przejechałem trzydzieści jeden kilometrów i jak widzicie, co chwilę pilot pokazuje, że jest już tylko dziesięć procent baterii i wibruje i mi o tym oznajmia, więc powiem szczerze, trzydzieści jeden kilometrów na to, że jeździłem sobie kilka razy przez kilka sekund pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a większość jeździłem trzydzieści, to jest całkiem niezły zasięg. Więc wydaje mi się, że tak jak podaje Meepo na stronie, te trzydzieści osiem jest do osiągnięcia. Jeśli będziecie jeździć tylko trzydzieści kilometrów na godzinę bez ani razu pojechania pięćdziesiąt, to szczerze, wydaje mi się, że te trzydzieści osiem możecie osiągnąć, bo no, ta bateria jeszcze się nie rozładowała, ja jeszcze muszę dojechać do domu, mniej więcej tak kilometr, więc powiem szczerze, że spoko. trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, wydaje mi się, że na luzie na niej jestem w stanie zrobić, nawet przez to, że jechałem kilka razy te pięćdziesiąt na godzinę.
No dobra, więc jeśli film o Meepo Envy wam się spodobał, to zostawcie oczywiście łapę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, bo to nie jest jedyny film o tej desce, będzie ich jeszcze kilka. Na przykład będą też jakieś porównania prędkości, zasięgów w innych deskach. No więc zasubskrybujcie ten kanał. No i zostawcie komentarz, czy wy macie jakąś swoją deskę elektryczną, a może macie w planach jakąś kupić i co sądzicie właśnie o Meepo Envy. No i dobra, cześć, trzymajcie się, elo!
Oh.